Połóż się na macie, nogi na szerokość bioder, kość krzyżowa wbita w matę, odcinek lędźwiowy odklejony, klatka piersiowa otwarta. Wyprostuj jedną nogę, z wydechem unieś ją w górę i z wdechem opuść. Gdy unosisz nogę w górę, stopa point, gdy opuszczasz ją w dół, stopa flex. Cały czas wydłużaj nogę tak, jakby ktoś cię ciągnął za stopę. Zostaw nogę uniesioną, ugnij ją pod kątem prostym, a drugą nogę wyprostuj i przyklej do maty. Wyobraź sobie, że na kolanie masz ołówek i chcesz nim narysować okręgi na suficie. Z wdechem połowa okręgu, z wydechem druga połowa. Staraj się przecinać kolanem linię nogi, która jest na macie. Całe ciało stabilne. Wyobraź sobie, że na pępku masz filiżankę z herbatą i nie chcesz jej wylać. Staraj się nie bujać na boki. Spróbuj z wyprostowaną nogą. Całe ciało aktywne, nieruchome. Pracujemy tylko nogą. Odkładamy i powtarzamy na drugą stronę.